O, korzystając z tego, że udało mi się włączyć światło w telefonie Madzi, pokażę Wam, jak wygląda kuchnia, bo to jest bardzo ciemno. Zobaczcie, tu jest taki specjalny kociołek. Tam się małe, malutkie drewienka wkłada pod spód i takie gliniane naczynia z dziurkami służy do tego, żeby tam coś na tym podgrzać. Tu jest wiadro z czystą wodą, tu są jakieś naczynia, <clears throat> tu jest palnik z trzech kamieni. Bardzo łatwo jest regulować temperaturę, gdyż z tych trzech stron, jak się podsuwa patyki bliżej siebie, to wtedy jest większy ogień, jest większa temperatura, jak się odsuwa, to jest mniejsza temperatura. Tutaj jest zapas chrustu. Tutaj. Tu są baniaki na wodę. Tu są drzwi. Zwróćcie uwagę, że ona gotuje tutaj. Ona gotuje tutaj na ziemi. I tak naprawdę jest tak. Tu jest jeden otwór. Tu jest drugi otwór. Oczywiście są otwory pomiędzy dachem a ścianami. I są... Cześć, Amos! Hello! Toto! My toto! Amos mnie tu zaczepia. I tak naprawdę ona siedzi w dymie. Ona siedzi tutaj w dymie, także pewnie jest zakopcona. Tutaj tego nie widać, ale cały ten dach jest czarny. Jest czarny. A tu Amos przyszedł. Mtoto, mtoto Amos. Kuku. Bawimy się w kuku? Where is Magda? Magda. Tu jakąś miskę ma jeszcze. Mydło od nas widzę tutaj. O, i tutaj za drzwiami też jakieś rzeczy są. Kubek, jeszcze jakieś inne. My powiedzielibyśmy, że to są śmieci, ale to są pewnie jakieś wartościowe rzeczy. Tu jakieś puste butelki. Także tak wygląda kuchnia. Amos!